Dzień dobry. Dziś witam Was zza kierownicy e, największego w sumie rywala dla Daci Duster. W tym przypadku Daci Duster e, Stepway, czyli tej podniesionej z większymi kołami, obłożonej plastikami. I tu największym rywalem jest również, tak jak i dla zwykłej Daci jest to Fiat Tipo, tak i dla Daci Stepway jest to Tipo Cross. Fiat Tipo Cross. Fiat Tipo, który w ubiegłym roku przeszedł lifting. No, w sumie bardzo e, subtelny. Znaczy, na pewno ktoś, kto bardziej niż ja interesuje się, powiedzmy, designem, powie, że to nie było subtelne, no bo to, co zrobiono z przednim pasem, to jest naprawdę na grubo. Ale per saldo nie zmieniło się praktycznie nic. Oczywiście logo jest kompletnie inne, kompletnie inny jest cały grill, lampy zmieniono, ale nie zmieniło się nic w linii, w układzie. Odrobinę przerobiono tylne światła, ale generalnie jest to dokładnie ten sam samochód i nie trzeba być fachowcem, żeby to stwierdzić momentalnie. Różnica zaczyna się robić duża w momencie, kiedy właśnie rozpatrujemy wariant cross. Bo cross oznacza właśnie to samo, co Stepway w Daci, czyli samochód uterenowiony, może to za dużo powiedziane, ale zdecydowanie mniej bojący się zjazdu z asfaltu, ponieważ na samych kołach, na samej, na samym zwiększeniu obwodu i wysokości całych kół zyskano tutaj przeszło półtora centymetra prześwitu, bo koła zwiększyły się, średnica całych kół, obwód zwiększyły się o e, przeszło pięć procent, co oznacza w przypadku wysokości kompletnego koła razem z oponą aż trzy centymetry. Czyli półtora centymetra uzyskano na samym kole, plus nieco ponad półtora centymetra na zwiększeniu samego w sobie prześwitu, w efekcie czego auto ma ponad siedemnaście centymetrów prześwitu i przy większych kołach oznacza to de facto no, potężną obojętność wobec stanu nawierzchni. Czyli znów dokładnie to samo, co uzyskujemy w przypadku Dacii Sandero Stepway. Czego nie mamy w Dacii Sandero Stepway, to aż takiej przestronności kabiny. Konkretnie, nie ma co zgłaszać pretensji do Dacii, notabene tańszej o dobre czternaście tysięcy przy porównywalnym wyposażeniu, że jest mniej przestronna i ma mniejszy bagażnik, bo różnica to jest tak zwane pół numeru. Fiat Tipo jest pełnoprawnym kompaktem, natomiast Dacia Sandero jest e, powiększonym segmentem B. Więc jasne, są to bezpośredni rywale, ale tylko i wyłącznie wówczas, jeżeli rozpatrujemy te samochody w kategoriach dwa plus jeden, dwa plus dwa, czyli najczęściej, nie oszukujmy się, dziadkowie plus wnuk plus wnuki, ewentualnie pies. Ale nawet wówczas zaczynają się pojawiać problemy, bo Tipo ma wręcz ogromny bagażnik i Sandero, które sroce spod ogona pod tym względem na pewno nie wypadło, jednak nie może z tym rywalizować. Podobnie jak nie może rywalizować z tą ilością przestrzeni na nogi z tyłu Fiata. Fiat bez najmniejszych problemów będzie służyć wciąż, co do tej pory bardzo dobrze robił, jako taksówka. Bo będąc relatywnie niewielki z zewnątrz, w środku oferuje dokładnie tyle przestrzeni, ile trzeba, by wozić pasażerów. Co przy tym bardzo istotne, Fiat jest wręcz niesłychanie zwrotny. A teraz po liftingu doszło jeszcze kilka elementów, które nieco zmieniają postać rzeczy, a mianowicie zmieniono multimedia. Jak widzicie, ekran jest zupełnie inny, jest bardzo szybki, bardzo responsywny, ma znakomitą rozdzielczość i nawet jeżeli fabrycznej nawigacji tutaj nie ma, to nie jest do niczego nikomu potrzebna z prostego powodu. Podobnie jak w Dacii, mamy tutaj bezprzewodowe Łącze i Apple CarPlay, i Android Auto. A więc nawigacja nie jest nam potrzebna, bo przecież ją mamy w swoim smartfonie. I pod tym względem okazuje się, że dwa najbardziej budżetowe, najtańsze, najprostsze, a jednocześnie najprostsze e, także konstrukcyjnie i odporne na rzeczywistość samochody na rynku, mają zarazem najlepiej rozwiązane multimedia. Co jest jeszcze o tyle śmieszniejsze, że na przykład Kia Rio, też przecież auto budżetowe, z tym, że no tu już zdecydowanie numer niżej, też ma bezprzewodowy Apple CarPlay. I co ciekawe, we wszystkich tych trzech wymienionych modelach bezprzewodowe łącze Apple CarPlay działa absolutnie bez zarzutu. Powiem więcej, w żadnym innym samochodzie, nawet bardzo wysokich marek, o ogromnych cenach, bezprzewodowy Apple CarPlay nie działał tak dobrze, jak w tych trzech tanich, no relatywnie tanich, no bo cały czas mówimy o autach e, co najmniej sześćdziesiąt tysięcy złotych w przypadku e, Fiata e, również jest to sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, chyba że Cross, no to już przekraczamy mocno siedemdziesiąt. Ale w tych właśnie trzech najtańszych autach jest najlepiej działający system Apple CarPlay bezprzewodowy. Naprawdę nikt nie jest w stanie mi wytłumaczyć, dlaczego. Mam jedno podejrzenie, że po prostu multimedia w tych prostych samochodach nie są aż tak obciążone tymi wszystkimi gadżetami i badziewiami, które w droższych samochodach są dorzucane na zasadzie, że klient będzie miał wrażenie, że dostał coś, ma coś, co jest coś warte. A to są tylko dodatkowe funkcje odkliknięte w oprogramowaniu. I być może one za bardzo obciążają mikroprocesory. Nie wiem, tu gdzie tych bajerów jest zdecydowanie mniej, system bezprzewodowej łączności ze smartfonem działa bez zarzutu i dotyczy to również Fiata Tipo.
który generalnie jest bardzo miłym, bardzo sympatycznym samochodem. Jasne, do jego wykończenia użyto wyłącznie najtańszych tworzyw, co jest zrozumiałe dokładnie tak samo jak w przypadku Dacii czy koreańskich samochodów. Ale zrobiono to w taki sposób, że właściwie nie ma się do czego przyczepić. Ani te tanie tworzywa nie wydzielają żadnej nieprzyjemnej woni, ani z nawiewów nie dobywa się żadna niemiła woń w typie, no nie wiem, fatalne kleje montażowe i tak dalej. Wszystko jest bardzo solidne, nic nie skrzypi, nie trzeszczy. Bardzo miłe wnętrze. A przy tym czytelne, porządnie zrobione wyświetlacze, nawet jeżeli idiotyzmy z kreskami półcentymetrowymi zamiast wskazówek e, są tylko idiotyzmami i w związku z tym ich wskazania należy traktować orientacyjnie. Dobrze, że przynajmniej prędkościomierz ma i wskazówkę, i wyświetlacz cyfrowy. Ale e, obrotomierz, który pokazuje tylko <laughs> co pięćset obrotów położenie, to jest naprawdę coś. Tym bardziej, że on się odnosi do silnika, którego e, no w tym samochodzie się nie spodziewałem, bo e, Fiat stosował w Tipo jako bazowy silnik dziewięćdziesięciopięciokonny wolnossący napęd o pojemności jeden cztery i o czterech cylindrach. Teraz mamy trzy cylindry, litr pojemności, e, dziewięćdziesiąt pięć sto. No, różnica w mocy jest relatywnie niewielka, natomiast w momencie obrotowym olbrzymia, bo to jest turbo, te trzy cylindry są turbo. I tutaj mamy sto dziewięćdziesiąt niutonometrów, natomiast w wolno ssącym jeden cztery tych niutonometrów było tylko sto trzydzieści kilka. Więc czysto teoretycznie powinniśmy być zadowoleni z tego, co tu dostajemy. Teoretycznie. Bo nawet jeżeli ten silnik mógłby zaimponować bardziej elastycznością, to nie ma na to szans. Nie ma na to szans, ponieważ zastosowano w nim odrażająco starą pięciostopniową skrzynię biegów, która ma bardzo długie przełożenia i pomijam już to, że e, operowanie nią wymaga e, bardzo starannych czynności, bo przejście z biegu na bieg jest bardzo utrudnione, strasznie zaciśnięto zatrzaski, natomiast przejście z naturalnej kulisy trzy cztery na krótszą, niższą jeden dwa albo na piątkę już wymaga wysiłku i bardzo wyraźnego wykonania przejścia. To nie może być płynny ruch. A co za tym idzie, jazda po mieście zaczyna być no, nie do końca satysfakcjonująca. Tym bardziej, że przy takiej długości przełożeń tak naprawdę po mieście należałoby jeździć najwyżej do trzeciego biegu, najwyżej. A jednocześnie ekonomizer, tak jak w tej chwili, domaga się włączania wyższego biegu, kiedy jedziemy już na obrotach poniżej dwóch tysięcy, czyli teraz zmieniam i tak naprawdę nie mam półtora tysiąca, tak jak sugeruje ten dziwny obrotomierz. Jadę niemalże na obrotach biegu jałowego, w okolicach tysiąca dwustu do tysiąca trzystu obrotów na minutę. Czyli nie ma mowy o jakimkolwiek przyspieszaniu, absolutnie. Nie ma mowy o tym, żeby samochód był żwawy, a przy tym ze względu na to, jak strasznie jest dławiony i że albo musimy bardzo mocno redukować bieg, żeby przyspieszyć, albo wgniatać pedał gazu w podłogę, to mamy takie efekty. osiem trzy to jest średnie zużycie paliwa przy tak spokojnej jeździe, jaką Wam prezentuję. A to nie jest ani ogromny, ani ciężki samochód. Ani nie jadę jakoś dynamicznie. Nie jadę paliwożernie, wręcz przeciwnie. Aha, system start-stop musiał zostać odłączony trwale. To jest w ogóle koszmar, co, co on wyprawia. Nie będę nawet pokazywał, bo to sztuczne zęby bolą. Auto jest dziwne. Znaczy, dziwne jest głównie przez ten napęd, a raczej brak napędu. Bo jak człowiek miał wolno ssące jeden cztery, to wiedział, na czym stoi. Tam nie było śladu ognia, co jest zrozumiałe, ale za to silnik był wręcz e, idiotycznie elastyczny w tym sensie, że było mu absolutnie wszystko jedno, z jakich obrotów przyspiesza i tak przyspieszenie było równie um, słabe. Ale tu Od dwóch i pół tysiąca obrotów następuje bardzo gwałtowny przyrost momentu obrotowego, bardzo gwałtowne kopnięcie, ale na tych obrotach de facto nie pozwala nam jeździć ekonomizer. A jak zobaczycie za chwilę w próbie przyspieszenia od zera do stu, nie ma mowy, żeby nieobciążony silnik rozkręcić do czterech tysięcy na przykład, po to, żeby można było strzelić ze sprzęgła, wykorzystać moc i moment. Popatrzcie sami. zero sto, tryb start-stop odłączony. No nie jest to auto dynamiczne, nie jest to auto elastyczne. Oczywiście ono jest do normalnej, spokojnej jazdy, ale normalna, spokojna jazda, tak dalece spokojna, tak dalece wymuszani, wymuszany sposób jazdy daje osiem trzy średnio. Jak mówią w Poznaniu, cała smaka precz. Przynajmniej kiedyś tak mówili. Fajne auto, mile się prowadzące, mile, e, obojętnie traktujące wyboje. W ogóle naprawdę coś, co można polecić każdemu, komu nie zależy na podkreślaniu prestiżu samochodem. A jednocześnie, no jak mógłbym komukolwiek polecić samochód, z którego skrzynią biegów trzeba walczyć, z którego napędem trzeba walczyć? To jest bezsensowne. Gdyby tu była chociaż sześciostopniowa skrzynia, ale sześciostopniowa skrzynia jest zarezerwowana tylko dla topowego silnika, a topowy silnik to jest diesel stutrzydziestokonny. W słabszej wersji ma też tę samą pięciostopniową skrzynię. Co ciekawe, mimo tej różnicy w wielkości kół, a więc również prędkości obrotowej. Nie zmieniono żadnego przełożenia ani w skrzyni biegów, ani w przekładni głównej w stosunku do zwykłego Tipo, czyli nie cross, co jeszcze bardziej ogranicza osiągi. Więc dużo więcej ciepłych słów miałem do powiedzenia na temat Dacii z jednego prostego powodu. Ona jest spójna. Natomiast tutaj do świetnego auta dorzucono napęd, który nie powinien się tu nigdy znaleźć. Szczególnie przy tej skrzyni. Ja rozumiem, że zapasy magazynowe są jeszcze bardzo duże i trzeba się ich pozbyć. Ale nie z tym silnikiem. Dziękuję, do widzenia.